Co?
Widziałeś, jak cię zabił, kutas?
Nie widziałem, nie? Nie widziałem w ogóle tego.
Co sądzisz o nim?
Kurwa, ta, ta, tak mi ciężko było to zrobić, naprawdę, kurwa. Przez pięć sekund się zastanawiałem, czy to robić, czy nie, no, naprawdę.
Ale co, wiedziałeś, że to Teku?
No kurwa, tylko Teku gra tym skinem przecież.
A, czyli wiedziałeś, że to jest Teku?
No jeszcze bardziej specjalnie!
A, czyli wiedziałeś, że
Nie! Nie,
No właśnie nie, no właśnie
to jest Teku?
dobra.
zastanowiłem się, kurwa, przez pięć sekund nie mogłem, chciałem to insta zrobić, tylko że kurwa się zastanawiałem najpierw, czy to robić, czy nie, kurwa, właśnie.
A i tak zrobiłeś, czyli zastanawiając się...
No bo pomyślałem, że żeby wygrać cash cupa potrzebuję kille, no to pomyślałem, że muszę go najebać, no.
Ale czy nie myślałeś, żeby ma... Czyli ważniejsze...
Co jest za mapa? A, no.
Czyli ważniejsze dla ciebie było to, żeby ty wygrał Cash Cupa, ale żeby Maciek gorzej spresował, tak? Czyli jesteś taki, że masz wywalone w teammate'ów, że...
Czyli jestem egoistą, dokładnie, kurwa.
No. Dobre stwierdzenie. Ja bym na przykład jak wiedział, że to Maciek, to ja bym tak nie zrobił.